Siemka, z tej strony Kondzie i witam was wszystkich w czwartym odcinku z serii z gry Quake 1 Scourge of Armagon. O, i powiem wam, że to jest bardzo nieciekawa sytuacja. Jeśli po pierwszym przeciwniku z całego poziomu, ich będzie 65, zostaje nam 3 HP, to nie jest ani trochę dobrze. Dobra, może pójdźmy sobie w sumie najpierw tymi schodami. Mam nadzieję, że jakoś bardzo wam te częste quick save akurat nie przeszkadzają. Jak tak, to się cieszę, bo sami sobie widzicie, jak niski mam poziom HP, więc po prostu no czasami trzeba, żeby zaraz gdzieś nie pójść i nie popełnić bardzo głupiego błędu i no przez to nie skończyć gry. I zaczynać od ostatniego quick save'a albo od samego początku poziomu nawet. Dobra, taki ogr to tam nam nie straszny i tak mamy dużo ammo do tego shotguna, więc no, podejdź jeszcze bliżej, dobrze. Nie wiem, co to za dźwięki, ale tego quad damage'a to ja wezmę. Z chęcią. Dobra. Teraz szybko cyk. A, okej, to jest po prostu jakaś winda. Mówię, że szybko, bo po prostu chcę jak najbardziej tego quad damage'a wykorzystać jednak mimo wszystko. No i dobra. Skoro quad damage wykorzystany, to lecimy sobie dalej w swobodny explore już. Taki system wind tu w ogóle jest zrobiony. No to się nim zapewne zaraz trochę pobawimy. Ale najpierw jeszcze kilku przeciwników nam zostanie tutaj do poobijania na pewno. Bardziej lub mniej groźnych, ale nie da się ukryć. No trochę ich będzie. Z pewnością. Oczywiście będę unikał tych granatów, no bo nikt raczej by nie chciał zostać wysadzonym w taki sposób. Okej. Dużo jest tam rycerzy. Czyli ich zdejmę w taki sposób. Dosyć szybko. Zdejmę. Dobra.
No właśnie, a propos Quake'a 1, jeśli tam ktoś nie wie, a będzie oglądał wcześniej, to generalnie podczas tak zwanego QuakeConu, czyli streama tam od Bethesdy od 7 do 9 będzie można sobie na, niestety ich launcher, tylko nie na Steama, a szkoda, odebrać będzie można tego, właśnie Quake'a 1, zupełnie za darmo. Dziwna ta woda jakaś taka. <laughs> O. Dobra. Ich jest więcej. To już widzę, że się ładnie wkopiemy. Wiecie co? To może zróbmy taki trik. Nie, dobra, widzę, że to jest chyba szybsze. Okej, może niekoniecznie. Gdyby zrobić rocket jumpa i dobrze trafić, to może i nawet jest to możliwe. Żeby tak oszukać w ten sposób grę. Czekajcie. Może ja się po prostu odwrócę już od razu. Nie wiem, próbowali do skutku. Okej, wiecie co? To nie jest najlepszy pomysł do końca z tego powodu, że... Czekajcie. Gdyby to zrobić taki od razu w ten sposób. Na przykład. Dokładnie. Co prawda wiem, straciłem sporo HP. Tak dosyć niepotrzebnie. I to jest tak naprawdę najlepsze, co mogłem w tym momencie zrobić. Szczerze mówiąc, no bo zdobyłem ten srebrny klucz i nie dostałem natychmiastowo od nikogo z nich. Czy to się zdecydowanie otwiera po strzeleniu w to, ale nie mam pojęcia co. O. No to chyba wolałem dalej nie wiedzieć. Jeśli to o to chodziło. Dobra. Sobie popłyniemy do dołu. Wzdłuż tego wodospadu, czy jakkolwiek to się da określić. Dobra. Widzę, że mamy tu znacznie więcej pułapek przeciwników czekających na naszą śmierć.
Dobra. Przy tym zostańmy chwilowo. No, szukajmy tu jakichś podwodnych dróg. To chyba nie było tego warte akurat. Czekajcie, tu jest ten pierścionek niewidzialności. On może nam w sumie w miarę pomóc w tym momencie. Tylko muszę pamiętać o tym, żeby ciągle mieć to jakby zapas powietrza. Dobra. Dobra. No to teraz lecimy z prawdziwą walką. Dopiero. Nie no. Tutaj podjedź. Czyli to chyba działa tak na zmianę po prostu. Dobra, szybko sobie przeskakujemy na strzelbę. Na razie w sumie nie będę sprawdzał, co jest tam. Nadal chciałbym bardzo wiedzieć, co się ukrywa tutaj w tych wszystkich. No to jest po prostu ten Death Knight, na którego się wcześniej natknąłem. Okej. Jakby jeszcze tak nie biegał. Dziękuję. No i dobra. No i teraz to sobie można pływać w szybkim tempie. No niestety na razie złotego klucza jeszcze nie mamy, więc chyba rzeczywiście trzeba będzie pójść do tej windy. I gdzieś tam sobie pojechać na jakieś piętro. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że tu, no bo w sumie tutaj chyba tak można powiedzieć, że nawet jeśli nie całe piętro, to przynajmniej większość jednak przeczesaliśmy, która tutaj była w ogóle możliwa. No tak, bo stąd właściwie przyszliśmy, dobra. Wezmę sobie tą jedną apteczkę i zawróćmy po prostu. Jeszcze tam jest jakaś druga ścieżka, no właśnie. Przez którą chyba nie szliśmy. Jak dobrze mi się wydaje. W sumie No i co? Zróbmy może to nieco inaczej. Bo to sugeruje, jakby to było wyżej. Więc może być na tym samym poziomie, co ta winda nas zaprowadzi. Dokładnie. Albo i to będzie jeszcze wyżej. I to nie będą zbyt mili przeciwnicy, bo będzie ich sporo. Dobra. Tak. Quick save na szybko. Cyk. No patrzcie. Czyli jednak to jest tutaj to miejsce. Tak jak przypuszczałem na samym początku. Niech to prowadzi w to samo miejscówkę. No i dobra, no to skoro mamy srebrny klucz teraz, to przygotujmy się na najgorsze. No właśnie. Spodziewałem się. O, dobra. Ja nie spodziewałem się ich trzech. Spodziewałem się po prostu takiego nagłego ataku. Okej. Ja wezmę najpierw ammo. Jak wezmę ten złoty klucz, to to może nagle się skończyć natychmiastowo dla mnie gorzej. Tak zapewne będzie. Dobra, czekajcie, to gdzie był teraz ten złoty klucz? Jakoś niżej, tylko na tym poziomie, czy jeszcze niżej? Chyba gdzieś tutaj, tylko że... Ja teraz pamiętał, gdzie dokładnie. Okej, na pewno nie w tą stronę. Bo tu jest ta woda. Czyli musimy sobie przejść przez ten korytarz. I chyba jakoś tędy, prawda? Nie, bo tu wracamy i tak do... Kurde, zgubiłem się. No cóż, w takich labiryntach, jak sami możecie wywnioskować, to wcale nie trudno. Dobra, to wiecie co? To ja obstawię, że jest to jeszcze niżej. Chyba to było gdzieś tutaj, prawda? Dokładnie. Okej, trzech przeciwników. Myślę, że już powinienem się bać. Więc... Albo raczej, może nie tyle się bać, co po prostu być ostrożnym. I uwierzcie mi, ale ja czuję, że to będzie jakiś boss na nas czekał. Jeden przeciwnik na... Nie, dobra, to tylko ten głupi skorpion z gwoździarkami.
Tu jeszcze tak łatwo zbagowany. Pff. Już oczekiwałem czegoś wielkiego. Wielki to co najwyżej jest ten portal, ale nie ostatni przeciwnik. No dobra, przechodzimy dalej w takim razie. Okej, 71 przeciwników aż. Tylko że jesteśmy bardzo mocno dozbrojeni jeszcze przed wejściem na właściwą tutaj mapę. To mnie trochę niepokoi, jeśli mam być szczery. To w takim razie będzie się szykowała bardzo ostra i ogólnie dosyć trudna do ugrania akcja. Dobra. No może nie będę tak... Albo dobra. Ja nie wiem w sumie, co tu się stanie. Fuck. Dobra. Może uda mi się to zatrzymać? No, było całkiem blisko. Dobra, to wiecie co? Skoro już ogarniam. Po prostu nam pozwoliło zeskoczyć tutaj na dół. A nie, że przejść tam. Okej. Tak też może być. Rozumiem, że tu jest jakaś winda na górę, która prowadzi nas gdzie? Jak mówiłem, do środka wszystkiego zaraz będziemy wrzuceni. Powoli właśnie już to się staje. Mam wrażenie. Coś czuję, że raczej to tempo już teraz tej walki nie będzie wcale zmniejszone od tego momentu. No przecież. Czekajcie. Żeby nie dać się jemu zaatakować, temu szamblerowi, a jednocześnie... Brawo ja.
Coś czuję, że moje zadanie będzie nagle utrudnione. Wiecie czemu? Domyślcie się. Dobra. Padł w końcu. Nie, chodziło mi generalnie o tą platformę, przez którą on będzie mógł już do mnie szybciej przyjść i tak się stało. Co? O, fuck. To jest naprawdę dosyć niebezpieczna odległość. Okej. Jeszcze dziwię, że jej to po prostu nie zmieliło. Czy po prostu... Ach, ja myślałem, że za takie ryzyko to jakiś sekret będzie. To po prostu przejście dalej. I tak tu musieliśmy przejść i nie zginąć jakimś cudem i tak. Dobra. Tylko cóż za niespodzianka za to będzie nas czekała teraz. Ja jestem gotowy, jestem pewny nawet, że coś się zaraz odwali. Chodź. No i spadłem sobie tutaj. To jest ten portal, który nas teleportuje gdzie? Tutaj. Okej. Nie jest nawet jeszcze aż tak źle. Aczkolwiek ja bym sobie pozwiedzał ten podwodny, krwisto świat. No. Sam nie miałem po prostu pojęcia, jak to określić. Okej, mamy aby jakiś kolejny portal. Bo czemu nie? No dobra, no to sobie po prostu lećmy, bo widzę, że tu tak naprawdę jednak nic bardzo jakiegoś ciekawego ani efektownego nie ma. W sumie. Dobra, tego klucza jeszcze nie mamy, więc sobie tędy przejść nie możemy. Już mamy tutaj jednego złego duszka. Czemu ja jestem... No właśnie. Tak miałem powiedzieć, czemu ja jestem pewien, że to się strasznie wyróżnia i że tam coś będzie. To wiem. O, nie, nie. Ja wybuchnąć to nie chcę akurat. Z tym to sobie możecie dać spokój. No dobra. Cofnęliśmy się odrobinę. Co prawda. Bo dalej nie Czy obydwoje? Czy obydwa te ogry? Dobra, czyżby już wszystko? Chyba tak. Sobie tu powskakujmy. Pozbierajmy amunicję, która się z tego posypała. Z nich właściwie. Gra nam sugeruje, że mamy dużo rakiet. Okej, no skoro gra nam tak sugeruje, to czemu miałbym się nie posłuchać tego i nie wykorzystać? Do szybszej eksterminacji naszych przeciwników. Tak myślę. Dobra, wiecie co? Coś poszło trochę nie tak. Ponieważ mnie zablokowało. Jeszcze jeden, celny. Dobra. Celna rakietka została posłana. I wiecie co, ja na moim miejscu bym teraz poszukał jakichś apteczek, więc niestety będziemy musieli się trochę cofnąć. I to tylko i wyłącznie po to, żeby przeżyć tutaj dalsze próby. Dobra, wiecie co? Nie ma apteczek po prostu. No to by wszystko wskazywało. No dobra. No to po prostu lecimy dalej w takim razie. Skoro tak trzeba. Nie ma właściwie innego wyjścia. No to po prostu lecimy dalej, no. Okej, tu jest srebrny klucz. Tu się coś będzie ukrywało. Dlatego najpierw pozbieram amunicję. Przygotuję się teraz. Aha. Czy to się nie otworzy za nami tak po prostu? Okej. Tego się, powiem wam, nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Nie spodziewałem się tutaj czegoś grubego. Nie miałem na myśli tego ogra. Ani chyba tej małpy. Ani tej. Nie, po prostu jest zbyt spokojnie. No to skorpiona już nie ma.
Kolejny co na dwie rakiety poszedł. Czyli musimy się teraz dostać na górę. W takim razie. W ogóle tam jest quad damage. Skorzystamy? No chyba należałoby, prawda? No, jak mi wyjdzie. Trzeci, bo tu ten sufit jest strasznie niski. O, dobra. Udało się. Widzicie? Jest to jak najbardziej możliwe, potwierdzam. Więc możemy lecieć po prostu dalej i załatwiać wszystkich radośnie. Tylko i wyłącznie za pomocą Super Shotgun. Nic więcej nam do szczęścia nie potrzebne. Tak, oczywiście, że skorzystamy sobie z tego, póki możemy. No właśnie. Już nam się tutaj... Okej. Nie wiem, czy powinienem tędy właściwie iść, ale spoko. Dobra. Powiem, że myślę, że może nie tyle powinienem, co mogłem. Była to z pewnością jedna z opcji, ponieważ no sporo tu przeciwników było mimo wszystko dalej. No wiecie co? To może być po prostu jakaś poboczna ścieżka miejsca, w które powinniśmy dalej iść, więc ja się po prostu cofnę. Okej. Czy powinniśmy coś tu zrobić? Chyba nie. No dobra. Bo generalnie to przybyliśmy stąd. Skoczyłem tutaj? Nie, nie skoczyłem. Mamy secret. Przynajmniej zaliczony. Dobra, czyli z tego co rozumiem powinniśmy chyba tędy przejść. Dobra, to ja już sobie szykuję wyrzutnie rakiet na tą pajęczycę, która tu jest. I czeka na nasze ataki. Czy tu są po prostu te drzwi? Okej. Drzwi, brama właściwie. No, szczerze mówiąc to nie wiem.
Wow, samym nailgunem. I kto mówił, że się nie da? <laughs> No dobra. Tyle żartów. Wiecie co? Ja to chyba im tam powrzucam te. Po prostu. Niech sobie łapią. Niech łapią i korzystają do woli. Słyszę, że jeszcze jeden jest. Nawet dwójka chyba. Jak dobrze widzę. O, dobra. Dużo jeszcze mało. Więc to zmienia totalnie postać rzeczy. I pozbyliśmy się chyba wszystkich. No, dokładnie. Zbieramy. Armagon już czeka. Czyli to jest... Czemu mi się wydawało, że 4 poziomy będą, skoro to będą 3? Okej, nie umiem liczyć po prostu. No dobra. Mhm. To po prostu teraz będzie jedna wielka walka z nim. Już. Tyle. Dobra. Lecimy. Zobaczmy, jak ten Armagon w takim razie wygląda. Co, mamy tam podejść? Jak tak, to dobra. O. Jakieś trzęsienia ziemi tutaj. Zobaczmy, jak wygląda i czym jest finałowy boss tego dodatku. Aha, coś takiego. O kurde, dobra, wiecie co? Ja widzę, że on nam naprawdę... Dobra. Jak on nam tak po prostu wywalił. Co ja się może tutaj ukryję? Okej, on ma bardzo silne rakiety. Jak już widzicie, te wszystkie ściany są nie bez powodu, tylko po to, żeby go okrążyć po prostu z nim w ten sposób walczyć tutaj. On ma jakieś lasery i sporo rakiet, z tego co widzę w zanadrzu. Ja już mam całkiem mało amunicji do Thunderbolta. To już? Naprawdę? Ej, no to sobie jakieś jaja. A przynajmniej cutscenka jest.
Ej nie, autentycznie. Zawiodłem się. Ja nie pamiętałem jak trudny był ten boss, ale się zawiodłem. Autentycznie, no bo kurde, no widzieliście, tyle mieliśmy przygotowane przed tym poziomem, na samym początku, amunicji, broni, wszystkiego do fulla, żeby sobie naładować. Niecałe 200, niecałe full ammo z Thunderbolta wykorzystałem już po wszystkim. Już pokonaliśmy bossa. <laughs> No naprawdę, to było no zbyt łatwe. Autentycznie. Ja mam wrażenie czasami, że same te poziomy po prostu są trudniejsze od ich finalnych bossów i wszystko, co jest w ogóle wcześniej przed tym. Mhm. Dobra, czyli to chyba tyle w takim razie będzie. Wow, okej. Bardzo krótki boss. Dosyć krótkie poziomy. No, krótki ostatni odcinek, no co tu dużo mówić. W takim razie więc ja chyba wam już mogę podziękować za oglądanie w tym momencie. Jeśli odcinek wam się spodobał i cała seria, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie również, zostawcie jakiś komentarz. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, nie chcecie przegapić moich trwających i kolejnych również serii z Quake'ów, to zostawcie suba, bo już następnym razem Quake Mission Pack 2 Dissolution of Eternity. Może będzie trudniej, może nie. Zobaczymy. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.